Życie regionu toczy się w rytmie bijącego serca. Gmina Polkowice. Serce Zagłębia Miedziowego.
Michał, za nami wyjazdowe spotkanie z aktualnym liderem G K S-em Katowice. Mecz bardzo szybki, bardzo dobry. Szkoda trochę, że zabrakło skuteczności, zabrakło punktów z tego meczu.
No tak, no, mecz, mecz trudny, ale myślę, że pokazaliśmy się z dobrej strony. Uważam, że nie zasłużyliśmy na, na porażkę. Mimo że nie stworzyliśmy sobie może w drugiej połowie zbyt wielu sytuacji, to w pierwszej mogliśmy otworzyć, otworzyć wynik i na pewno ten mecz by się potoczył inaczej.
No właśnie, ten mecz to jest historia z G K S-em Katowice. Przed nami kolejne spotkanie na tapecie, teraz rezerwy Lecha Poznań. Młody zespół, ale spotkanie będzie bardzo ciekawe.
No tak, fajne jest też to, że mamy teraz tydzień czasu, trochę ten terminarz da odpocząć i z nowymi siłami podejdziemy do tego meczu. Na pewno fajna młodzież, ale też przysiądziemy do tego zespołu i myślę, że rozpracujemy przeciwnika bardzo dobrze.